Panowie, no, spotkanie po prostu jak Liga Angielska. <laughs> Było już wiadomo przed waszym meczem, wszystkie rozstrzygnięcia były znane, więc tak naprawdę KFC raczej chyba przystępował, żeby zgarnąć 3 punkty, tak? Natomiast chłopaki z Jaśnie Wielmożnych
Nie spadlibyśmy poniżej piątego.
rozegranie dobrego meczu. Jak wy to widzicie?
No ja potwierdzam, że my chcieliśmy wygrać.
<laughs>
I tak pamiętaliśmy po pierwszej rundzie, że nie będzie łatwo, no ale widać też, że było ciut łatwiej, trochę było lżej.
Było widać.
No chociaż do tej tam 12, 13 minutki to było ciężko, tak.
No ale to było, ja widziałem, że przewaga nasza tu w zasadzie cały czas była duża, tylko my nie strzelaliśmy goli przez pierwsze 10 minut.
Zmiany. A później u nas siła opadły zmiany. Dwie drużyny u nich były.
No właśnie, mieliśmy dużo więcej
Tak, no bo
To jest siła.
zmian.
co jest rzeczywiście tutaj siłą na hali.
No i druga rzecz, że nam się udało znowu tak zmobilizować się do intensywnej gry, bo czasem jest tak, że się ma dużo zmian, to każdy myśli, że można spacerować, a to właśnie trzeba docisnąć.
Spokojnie zagrać, tak.
U nas nie było w pierwszej połowie żadnych akcji.
No, w drugiej już były.
Z dwie, trzy może coś, w drugiej w ogóle.
No powiedzmy, że miejsca w tabeli jakby odpowiadają temu, co widzieliśmy, no ale przede wszystkim mecz był dzisiaj zacięty. <laughs> I taki trochę niepotrzebnych, ostrych sytuacji, ale
No to ostatnie 5 minut było niepotrzebne, bo wcześniej nie było tak źle. Ja to zawsze apeluję do sędziów, żeby nie czekali, aż będą sytuacje na czerwone kartki, tylko gwiżdżą normalne, zwykłe faule, bo jak widzi, że nie wiem, że ktoś dostał w twarz i mówi, że nie zagwiżdże, bo to było w ferworze walki, albo że ktoś jest trzymany ręką i nie zagwiżdże, bo jest walka.
Ostatni minut. Sędzia nie panował. No będzie coś takiego jak było, tak? Bo żaden faul nie był gwizdany. Wiadomo, że jest agresja z jednej, z drugiej strony, się narasta.
No to lepiej zagwizdać taki delikatny faul i to przerwać, niż czekać, aż kurde ktoś komuś jedno.
na szczęście koniec był spokojny.
No spoko. No po meczu się uspokoiłem.
<laughs> Także tak.
Ale opanowanie.
Dzięki panowie w takim razie i do zobaczenia.
Dzięki jeszcze raz.